Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w bitewce na tym oto Spitfire'ze, czyli standardowym tutaj MK5, tylko że w drzewku włoskim jako premka. Premka bardzo fajna, bardzo dobrze mi się nią gra, bardzo fajnie się nią expi drzewko włoskie, jeżeli właśnie chcemy coś na początek. Jest to już trzecia era, więc coś tam pobada. Z tego co pamiętam, nie był jakiś drogi, więc naprawdę fajnie. Standardowy tutaj Spitfire MK5. Nie wiem, czy jest tu coś dużo do powiedzenia. Bardzo dobre właściwości lotne, świetna prędkość wznoszenia, fajny silnik na łepie, bardzo mocny, skręt niesamowicie mocny. To jest chyba jeden z najlepiej skręcających Spitfire'ów, o ile się nie mylę. Czuć, że on jest lekki, jak się nim lata. No wiadomo, prędkość maksymalna zawsze nie była jakaś wysoka w tych Spitfire'ach, natomiast wystarcza. Bardziej bym się martwił o ilość amunicji do 20, która niestety kończy się bardzo szybko, co na pewno zobaczycie w bitewce. No i żeby nie przedłużać, bo każdy już, mam wrażenie, o tym Spitfire'ze wie bardzo dużo. Jeżeli też chcecie, żeby wstępy były troszkę dłuższe, bo ja specjalnie skracam, żeby was nie zanudzić, żeby one były troszkę dłuższe, dajcie znać w komentarzu, a ja was już zapraszam do bitewki. Okej, wszystkich bardzo serdecznie w bitewce na Spitfire'ku. Oczywiście tutaj w wersji bodajże MK5, no zaraz sprawdzę, ale chyba tak. Tak, MK5 b/trop dokładnie, czyli premce z włoskiego drzewka tutaj. Jak coś polecam, nie jest jakoś też bardzo droga z tego co pamiętam, a naprawdę jest bardzo mocna. Szczególnie tutaj dobrze się wznosi. Także można brać spokojnie. Amo mało, ale jest dość potężne uderzenie, mają tak wiadomo dwudziestki i dostały ostatnio tracery do powietrznej taśmy, więc powinno się łatwiej strzelać, więc spoko. W ogóle właśnie niedawno zauważyłem, że dwudziestki brytyjskie dostały tracery. Nie mówię, że mi jak były jeszcze niewidzialne, to przeszkadzało, natomiast wiecie, jak sprawa wygląda. Nie wiem, aby sprawdzić na 24, może się na to wznosi. O, widzę, że oni atakują raczej dół. Trochę mi to nie na rękę. Ale cóż. Na Wellingtonka może by spróbował. W sumie sam nie jestem przekonany do końca. Dawno nie grałem, można powiedzieć, samolotówek i troszeczkę jestem może rozkojarzony tutaj. Ale wydaje mi się, że jakoś niczym to się nie różni za bardzo od jetów. Znaczy dobra, różni się dużo od jetów, ale chodzi mi w samym strzelaniu, gameplayu. No dobra, też dużo się różni, dobra, mniejsza to zapomnijmy o tym.
Dobra, Wellingtona widzę, żebym tylko nie zgubił go w chmurach, bo jestem za wysoko, mam wrażenie. Teraz jestem dobrze. Dobra, podejście dobre. No i gites, witam. Dzień dobry. No, myślę, że wystarczy. Nawet sporo amunicji straciłem, ale chłopak powinien się spalić. Chyba że BF mi fragenca weźmie, ale zobaczymy. Ja się chyba powznoszę. Nic szkoda prędkość tracić. Tym bardziej jak mamy możliwość wykorzystania wysokości. No, chyba się zgasił. Całkiem spoko. No, chyba trzeba wykorzystać tą wysokość. Nie ma co tutaj się podpalać na razie. Tutaj Kobra będzie próbować. Okej. Dobra. Biorąc pod uwagę, że koberki się nie udało, Hurricane'a spróbuję. No i skończyła się tutaj amunicja do działek, czego się mogłem z deczka spodziewać. Okej. Spróbujemy w takim razie z KM-ów. Może się to nie skończyć za dobrze. Znaczy, o. Dobra. O nim to już wiedziałem, więc spróbuję go wymanewrować po prostu. On się chyba nawet nie spodziewa. Dobra, silnik trzeba ochłodzić, bo zaraz mi się rozleci w tym tempie. A wolałbym, żeby trochę jednak jeszcze mi wytrzymał. No dawaj, dawaj. No. Dostał kryta. Dobra, trzeba chłodzić silnik. Teraz to jest najważniejsze. Dobra, spoko. Mogę już pełna moc. I próbujemy go. No, to jest właśnie to. Trzeba się troszkę z tych siódemek postrzelać, żeby coś tutaj osiągnąć, cokolwiek. O, i koniec ammo. Niestety. No to w takim razie ja sobie wracam do bazy i na razie się z wami żegnam. Okej, naprawiamy się już na lotnisku. W międzyczasie rozbiły się te dwa samoloty, które poszczeliliśmy, także jest w miarę spoczko. No i co? Ja sobie teraz powoli ruszam, w razie czego znowu tutaj, jeszcze zobaczymy, nie? Żeby tutaj nie przedłużać. Okej, mamy pierwszego Hurricane'a. Ewidentnie leci pod naszego Heinkela, Henschela, whatever. I nie pomogę mu chyba, niestety.
No, nie pomogę mu, nie mam szans nawet. Nie wiem, czy najlepszym pomysłem nie byłoby po prostu teraz zrobienie wysokości. Chociaż on mnie teraz energią pokona. Ale niewątpliwie jest z nim bardziej za... O kurde, jeszcze potes. No, sam zostanę na nich. Muszę się tym kierować, że jednak... O ja pierniczę. No to jest masakra. Nie wiem, co robić w takiej sytuacji. Jeszcze dwóch gdzieś powinno być. No muszę ewidentnie robić wysokość. Inaczej nie mam z nimi szans. Jeszcze A36 przed... Kurde, wszyscy tu są. Słabo. Ale jedna moja szansa to, że właśnie ich outclimbnę. No muszę najpierw Hurricane'a przeatakować. Chyba że to A36 chce mnie. A to tak właśnie wygląda, że oni jednak chcą mnie. Dobra. No i w silnik, no. Musiał. Dobra. Musiał w silnik, nie mógł nic innego. Dobra. To widzę, że fajnie ogólnie. Dobra. Czas zacząć kombinować. Innymi słowy. Dzień dobry. Dobra, pierwszy. Szkoda tylko, że silnik rozpieprzony. I no są problemy niewątpliwie dość duże, bo ja już ledwo żyję. Ale niewątpliwie postaram się jeszcze coś tutaj troszkę ugrać. Ale nic nie obiecuję. Może poteza? Nie. Potez mnie jeszcze by to zaraz zniszczył i Hurricane mam na plecach. I to już jest mój koniec. Zdecydowanie. Koniec. Kurczę, szkoda. No niestety. Taka to była bitwa. Kto dotrwał do końca, dziękuję za obejrzenie i cześć!